Witam, witam. Chciałem Wam tym razem zaprezentować światła robocze wesemowskie, LEDowe. Bardzo fajnie doświetlają nam pole robocze z tyłu. Przywiozłem świeży niesort. Będziemy brukować. 3 tony. Władek fajnie chodzi. Temperaturę złapał. Patrzcie, jaki mamy w nim olej. Ja cały czas o tym mówię. Na filmach nie mogę uwierzyć, że w tym silniku jest taki czysty olej cały czas. Popatrzcie, jak świeżo wymieniony. Naprawdę jestem pełen podziwu. Ten ciągnik stał 15 lat nieużywany. Tak naprawdę budzi się na nowo do życia. Super są te światełka. Polecam sobie zamontować. 3 motogodziny dzisiaj walnąłem. Jedziemy do garażu. Tu mamy włączone z tego przodu. W puszczy już ciemno. Zobaczcie, jak to fajnie doświetla.
Świetne są te LEDy. Muszę z tą zaślepką coś zrobić. Ciśnienie oleju fajnie trzyma. Fajne jest to brzmienie na tym tłumiku. I Władek idzie spać. Tak jak mówię, spał przez 15 lat. Także teraz wie, że żyje. Naprawdę jestem zaskoczony, że ten motor tak świetnie chodzi. Pomimo takiego postoju. I że jest w takiej kondycji, że w osobówce nie mam takiego oleju. Ciągnik jest dalej porozbierany. Nawet zobaczcie, nawet nie założyłem tych dekli, jak nagrywałem te filmy o regulacji hamulcy. Wszystko jest prowizorka. Dlatego, że powstanie modyfikacja, jak już wcześniej zapowiadałem, dźwigni załączania blokady. I coś tu jeszcze powymyślam. Ale to na razie mi to nie przeszkadza. A wezmę się za to dopiero zimą. Tak te reflektory wyglądają. O, Wesem LED. Naprawdę super sprawa. I wizualnie, i przede wszystkim świetnie świecą.
Szyby też nie mam. Tak jak mówię, no nie jest to poskręcane. Maszyna ma jeździć teraz. Te błotniki jeszcze muszę zmontować. No ale to w późniejszym czasie. Na razie są inne prace. Budowlanka. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.